Dzień dobry, tu Studio Działka Solo Jolo. Dzisiejszy odcinek jest o rzeczach, których nie warto zapominać przed wyprawą na dziko. Mamy tu na myśli namiot, wyprawę w góry, czy też wyprawę vanem. I zaczynamy od rzeczy, którą, tak mi się wydaje, pakujecie jako pierwszą. Ładowarki, powerbanki. Myślę, że to jest kluczowe. No, nawet nie o to chodzi, żeby pisać do znajomych czy robić foty, ale też, żeby mieć mapy, mieć nawigację i po prostu znaleźć się w terenie. Dlatego koniecznie powerbank, ładowarka, kabel do ładowarki. Kolejny fajny tip i wskazówka to tak zwany duct tape, czyli taśma montażowa srebrna, która jest bardzo mocna i przydaje się do napraw bardzo wielu rzeczy. Namiotów, plecaków, czasem butów, <laughs> rzeczy, które właśnie macie w vanie.
Butów, klapków.
Niektórzy naprawiają nią samochody, więc myślę, że warto mieć nie całą rolkę, bo to jest dość ciężkie, ale parę metrów można sobie zabrać, czy taką resztkę ze sobą zabrać. Kolejna rzecz to jest mój harcerski tip, bez którego nie wyjeżdżam na wyjazdy na dziko. To jest sznurek, jakaś bawełniana linka, która przyda się do wszystkiego i niekoniecznie cały kłębek, wystarczy kilka metrów. Zazwyczaj 2-3 metry już wystarczą, żeby wysuszyć ubranie, przywiązać rzeczy do plecaka, naprawić namiot. Jest, myślę, nieskończona ilość rzeczy, gdzie można to wykorzystać. I do tego klamerki. Kiedy suszycie na przykład nocą ubrania, żeby wam ich nie zwiało.
Można też przypiąć do plecaka.
Dokładnie, suszący się na przykład ręcznik. A to jest coś, co ostatnio zakupiłam, czyli taka mała mata do siedzenia. Fajna do na przykład przy ognisku, albo kiedy się maszeruje i żeby nie odczepiać karimaty, to wyciąga się taką matkę i można na tym sobie usiąść, kiedy jest na przykład mokro, brudno, cokolwiek, żeby się...
Może być też zimno, nie? Od gleby, a nie będzie nigdzie ani kawałka, nie wiem, pieńka, żeby usiąść i musisz usiąść na podłodze, warto, bo ona jest izolowana, prawda?
Tak, tak. Dokładnie, jest gąbka i jest izolacja i to jest niedrogie, bardzo lekkie. Kolejna rzecz, bez której się nie ruszam, to scyzoryk. Oprócz tego, że jest tu kilka nożyków, jest otwieracz do konserw, jest otwieracz do wina, to no jest też oczywiście jakaś tam penseta, jakaś wykałaczka. Najważniejszy jest po prostu nóż i myślę, że to się przyda zdecydowanie. Latarka, czołówka, sprawa oczywista.
Koniecznie.
Zestaw do szycia, zarówno ciuchy, jak i namioty, jak i plecaki, zabrany z jakiegoś hotelu. Mam go po prostu zawsze przy sobie. Latarka, to <laughs> lornetka.
Lornetka.
Oczywiście, dla wszystkich miłośników przyrody.
Tak, bo to jest tak, że czasami naprawdę brakuje, żeby coś dojrzeć.
Mhm.
Przechodząc do kącika gastronomicznego, naprawdę nawet w lato sprawdza się termos, ciepła herbata wieczorem, może Was zastać zmierzch, naprawdę warto mieć ciepły napój ze sobą. Jak również warto mieć, i ja noszę najczęściej przytroczony do plecaka na zewnątrz kubek, bo w schroniskach najczęściej można dostać wrzątek za darmo albo za symboliczną złotówkę. Jedna torebka kawy czy herbaty i jesteście jakby samowystarczalne. Przekąski koniecznie, najlepiej jakieś tłuste jak orzechy i takie skompresowane, na przykład suszone owoce. To są bardzo fajne, bardzo fajne rzeczy. Z rzeczy koniecznych sztuciec jeszcze z gastrodepartamentu, taki czy jakiś składany.
I sztuciec jeszcze. Mhm.
Ważne, żeby był mały, bo na przykład można wziąć sobie wtedy sałatkę w puszce i ją zjeść. Apteczka. Pamiętajcie o tym, żeby mieć ze sobą apteczkę, plastry, bandaże. Bandaż też, opaska elastyczna, bandaż elastyczny albo opaska. Bardzo często zdarzają się przy zejściach kontuzje kolana, więc jak jesteście gdzieś w górach, nawet niespodziewanie, nawet osoby, które nie mają problemów, zdarza się, a to warto mieć, to jest małe. I co jeszcze? Zimno, ciepło. Różnego rodzaju możecie znaleźć na rynku ogrzewacze, które po prostu się przełamuje i one mogą ogrzewać. Są też mniejsze, takie do rękawiczek czy do butów. Folia NRC, ciepło, zimno, czyli możecie się ochronić czy przy przegrzaniu albo przy wyziębieniu organizmu. To jest też konieczne, możecie też komuś pomóc na trasie. I ostatnie rzeczy, kurtka przeciwdeszczowa, przeciwwiatrowa, mała, ona jest zawsze do schowania, szybko schnąca, jeszcze nawet z odblaskami. To koniecznie miejcie to zawsze ze sobą, niezależnie od tego, jakie są prognozy pogody. I mały gadżet, ale który może zmienić jakby, jak to nazwę, komfort spędzenia na przykład wieczoru, jak nie macie światła, albo jak jesteście w schronisku, albo pod namiotem, czy w vanie. Lampka solarna, czyli nie potrzebujecie żadnego zasilania, nie potrzebujecie baterii. Ona jest składana, dmuchana, w związku z tym zmniejsza się do bardzo małych rozmiarów i też możecie ją przyczepić do plecaka, w ciągu dnia się ładuje, a wieczorem oświetla. No tutaj pewnie nie widać efektu, ale to jest ważna rzecz.
Tak, buduje nastrój, atmosferę.
Buduje nastrój, ale i też służy po prostu jako oświetlenie, nie?
<laughs> Atmosfera każdego wieczoru.
Więc, a nie wymaga właśnie żadnych baterii, ekologiczna, ekonomiczna, lekka.
Tak. Mhm.
I cóż, to są chyba najważniejsze rzeczy, które polecamy mieć ze sobą. Jak widzicie, nie zajmują dużo miejsca. Do tego oczywiście kosmetyki, ręcznik szybko schnący, ciepłe skarpety i ciepłe majtki i jesteście gotowe, żeby ruszyć w pojedynkę.
Namiot i śpiwór też.
Namiot, śpiwór.
<laughs> Namiot, śpiwór, zapałki.
<laughs>
To są chyba takie rzeczy oczywiste, o nich nie mówimy, ale też o nich pamiętajcie, nie warto jechać bez śpiwora. To chyba wszystko. Jeżeli macie jakieś rzeczy, o których nie wspomniałyśmy, jakieś gadżety, które odkryłyście w sklepach podróżniczych za granicą, koniecznie dajcie nam znać i dopiszemy je do naszej listy i same będziemy chętnie poszukiwać takich.
Tak. Na pewno macie.
To są takie, myślę, podstawowe sprawy, trochę harcerskie, trochę bieszczadzkie, ale na pewno są jakieś super rzeczy, o których nie wiemy. To było Solo Jolo ze Studia Działka. Pozdrawiamy Was i życzymy udanych wyjazdów.
Dzięki.